Ohayo mina, watashi wa Lukitakino. A to jest PATAPON 3. Odcinek, o ile się nie mylę, to jest piąty odcinek? Chyba tak. Albo trzeci, nie, czwarty. Czwarty odcinek. Nie wiem, chyba czwarty. Dzisiaj sobie zrobimy coś, na co czekaliście. Ja też czekałem. Dzisiaj zrobimy sobie... Tego nie robimy. Ja pamiętam, że to było sugerowany poziom piąty, ale trzeba było 50. przechodzić. Więc raczej jaskinię męstwa byśmy zrobili. Arcybies Męstwa. Srebrny Hashipon przemówił niezwykle potężnym tonem. Trzy poziomy to bardzo długa droga. W istocie na naszego bohatera czekały zdradliwe lochy. Dotrzyj na trzeci poziom na podziemi i zmierz się z arcybiesem męstwa. Sugerowany poziom trzeci, nagroda skrzynia z klejnotami. Co? Skrzynia z klejnotami? O nie. Czy jestem gotowy na takie bogactwo? A nie wiem. Czy jestem gotowy na takie bogactwo? A po prostu to może ich optymalizujmy. Okej. Jestem gotowy na to? Tutaj nie. Jakąś klasę sobie zmienił? Taterazaja? A muszę którą... Robopona piąty poziom Taterazaja. To... A tu coś nowego? Nie, tutaj wszystko zrobiliśmy. Jest, dobra, Arcybies Męstwa. Here go. Niech będzie. Tej nocy spoczniemy. Oj, oj, zobaczymy, czy tak spoczniemy. Uhu, się boję tego trochę. Dobra, zaczynamy. O, wrota jakieś. Okej. Okej. Idziemy dalej. Coś tu jest nowego? Znaczy, nowego! Czy coś tu na nas idzie? O nie, kościólce! Ile ich? Idźcie stąd. Szarżą. Dobra, idealnie. Nie wiem, czemu mi się wydaje, że tą tęga dostanie. Więc lepiej wolę obronić. Nikt nie dostał. He, lol. A jak jeszcze raz to zrobimy, to jeszcze raz się tak uda. Dziwnie. O, Jit! Jitnął nam skrzynkę, dziękuję. Jestem szczęśliwy z tego powodu. Dobra, boom! Ile? Wow. Dużo ja obrażeń zadaję. Ale chyba ta teraz zabił więcej z tego z naładowanej umiejętności, coś mi się tak wydaje. No okej. Po 300 ktoś bije z nas. To chyba nie ja, tylko jakiś nie wiem kto.
Dobra. Kolejny gigant. Niech to. Wait, a na jakiej on jest wysokości? Czy to nie będzie rzucał w te to? W to coś? Sprawdźmy, w co on będzie rzucał. Czy to doleci, czy będzie bić w to? Doleci. Okej. Ale knockback. Oj, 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 oj. O, teraz rzucił w to. To dobrze. O nie. Bij w niego. Dobrze. Za 500 kryt. Nie. Taki seten kryt. O, wooden chest. Ale ta skrzynia z klejnotami w nagrodę to ja bardzo chętnie. Ja chcę coś fajnego z tego dostać. Liczę na coś fajnego. Dobra. Oj, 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 oj. O! Znowu nie trafił. To jest dobry sposób na giganty. To będzie bił pałą. A jednak nie. Knockback. Umrzyj! O nie! Jest. Idealnie. Idziemy. No jak na razie łatwe. O, klucz. Co to za klucz? To jest ten klucz z tamtego? To są ten. To do czego był tamten klucz? W treningu. Co my tu mamy? O, chest. Silver. Czyli są trzy poziomy. Czyli okej. To będzie dużo skrzynek, o Jezu. Dobra. Do następnego poziomu możesz też powrócić z przedmiotami do kryjówki. Z przedmiotami. Następnego poziomu. Jolo. Epicka muzyczka. Idziemy. Dobra, idziemy. Co to jest? Trzeba poskoczyć? Ktoś tu jest? Jak na razie nikogo nie ma. Dobra, idziemy. O nie. Dawajcie bij. Jemy.
Okej. Ale ognisk! O nie! Podpalili mnie. Znaczy mojego kibadę. Zostawcie go. Jesus. Śmierć. A właśnie, w komentarzach mnie poprawił jeden ten, że on nie mówił śmierć, tylko śmierć. To są sowieccy wojownicy. O Jezu! Aran! Uf. Jaki on wielki jest, typie. Ale zdrowia nie ma więcej. To jeszcze ten notebook. O Jezu, niech to. Okej. Zabijemy go? Tak. Zabij go! Uff. Już się bałem, że mi się nie uda. O, złota skrzynka! Kozak. A tam już nie dosięgniemy. Szkoda. Ja nie wiem, czy ten odcinek będzie tylko na tą jaskinię, czy jeszcze na coś. Chyba na samą jaskinię. Tak myślę, że wystarczy wam. Dobra. A tu coś będzie jeszcze dalej? Jeszcze jest dalej, dobra. Let's go. Co to jest? Smok? Oh shit! There's dragon! Trochę niefajnie, że tam smok jest. O nie. Tylko nie wstawaj jeszcze. Dobra. Zbliżmy się tak, żeby sam Tondenga go bił. Najwyżej sam Tondenga zginie. Notebook. Okej. Podejść czy nie? Dobra, jolo. On sam też podchodzi, dobra. To podejdźmy tak o. Żebyśmy mieli zasięg z tego. Bo z naładowanej mocy nie będziemy mieli pewnie zasięgu, ale z tego mamy. O nie. Wow! O, dobra. Co on tak ładuje i się stunuje? Co to ma być? Co on tam ma? O nie. Coś mi rytm ostatnio nie idzie. Jak zaczynaliśmy, to było łatwiej. Albo po prostu skupiam się na mówieniu do was. Chyba tak. Kurde, co ty tak... Co ty tak sobie robisz coś? Ja się cię boję, smoku, bo ty zaraz mi walniesz pewnie na strzała całą armię moją. Tego bym nie chciał.
Bij ich. Dawaj ich. O nie! Nie waż się! Stun! Nie! Bij to! Nie! Okej. Jeszcze żyje? No nie. Chodź tu. Dobra. O, tarcza. On tym też bił? Co tam jest? O, klucz! O nie. A, wejdziemy w niego. Au, za 33. Nieźle ty bijesz. Jesteś mocnym graczem. Dobra, idziemy, klucz. Tu jest brama już? Jest. Dobra. I co będzie za tą bramą? Skrzynka jakaś? Bym się ucieszył, jakby była skrzynka jakaś. A. Złota! To będzie... O kurde. Będziemy mieli dwie złote i jedną diamentową. To będzie bogaty opening dzisiaj. O! I ostatnia walka z wielkim bossem. Teraz by było śmieszne, jakbym poszedł do kryjówki. Nie no. Idziemy na ostatnią walkę. Musi nam się udać. Mamy Tondengę w teamie, co się może stać. Dobra. O kurde, jakie drzwi. Jeszcze jaka muzyka. Ruszać się. Ach, ach, ach. Powstań, przeklęty Dodongo. Usłysz mój głos i spopiel patapony. Ja powinienem go inaczej dubbingować, to powinien być chyba jakiś wyższy i cieńszy głos. To jest raczej taki, wiecie, mały gostek. On raczej nie ma takiego głosu. O kurde, co to jest? Gościu, nie. Chcesz, ja z tą muszę walczyć? A mogę cię dyplomacją wziąć? Nie wiem, dam ci dwie złote skrzynie i sobie pójdziesz? Chyba nie. No dobra. Here we go. O nie. A, boom! Ja mu nic nie zabieram, co? Co? A nie, trochę coś mu zabieram. Okej. O, ten notebook! Wow, jak mi zeszło.
<laughs> Jak on odbakuje? On dojdzie do mnie w ogóle? <laughs> Nie! O Jezu. <laughs> No chodź tu. O! O, podchodzi. O kurde. <laughs> Nie! To jest chore. <laughs> Nie. On mnie nie zaatakuje w ogóle. <laughs> Nie. Jakie głupie. No bez kitu. Tondęga cię położy. Kryt za 9. Okej. No widzicie, co się tu dzieje. To jest śmieszne. Nie. Nie, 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 proszę cię. Nie. <laughs> Jezu. To jest głupie. Nie! <laughs> Jak? Zabiłem go <laughs> z notebackiem. Ale głupstwo. Klucz. What the fuck? Miało być trudno. To było kurwa łatwiej niż ze Wściekłowilkiem. Co to miało być? Halo, report. Miało być łatwe. Znaczy miało być trudne. Diamentowa skrzynka za to będzie, tak? Dobrze się rozumiemy? O Jezu, jak to długie. Oni założyli, że ja będę się pewnie z nim ganiał, że on będzie odchodził, a ja będę do niego podchodził. On chciał podejść, ale nie mógł. Więc jestem smutny z tego powodu, że nie było żadnego wyzwania. Ale w sumie to też może i dobrze, że nie było aż takiego dużego wyzwania, bo jeszcze bym umarł i by było śmiesznie. O! Jak to wygląda! Dać mi to, ja to chcę. I want that. I bum! Jest skrzynka, dobrze. O, poziom 5. Jest! Zrobiliśmy to! Jej! Przeszliśmy to, bardzo jestem <laughs> zadowolony, ale to było śmieszne. Pokonaliśmy typa, on nawet nie użył swojej mocy, którą nam pokazywał, jak jeszcze nie stał się bossem. Tego nie użył, on żadnego ataku nie użył praktycznie. To było smutne i śmieszne. Miecz snu, ulepszenie. Ognisty miecz, bez ulepszeń. Wiecznie czujny koń +1. Łuk snu, ulepszenie. Złoto, co będzie? Wow! Ale ładne! Peleryna Frey. Wow, dalej, złota. Hełm Tachli. I teraz, uwaga, diamentowa. Jak nie zostawiłeś lajka, to zostaw teraz. Ktokolwiek to ogląda. Mówię jak jakiś duży youtuber, Jezu. Teraz, co będzie w diamentowej skrzynce? Boom.
Naramienniki Kronosa. Okej. Okay. Co to jest? Spodziewałem się jakiejś broni, takiej uff, taki wow. Ile expa? <laughs> Oh shit! 2400. No musi być poziom, nie no, teraz już bez bata, nie ma. Dodaj mi miejsce jeden. Zdobywał ten. Kibadda też dostał. Uderzenia w ataku, obrażenia w ataku i lance dostał. Ten Tondenga też dostanie dodaj mi miejsce. Dodaj mi miejsce jeden. I Kan, nasz Wonda Barappa, dostał moc. Długi róg, umiejętność, okej, nic poza tym. No dobra. Jakaś cutscenka będzie? Mam zapytać srebrnego Hashipona? Nie, choć w sumie... Kim jesteś?
Och, wydałem się.
O nie, następny.
Nie jestem następny, jestem Shakapon.
Może czytać mi w myślach?
Daj mi coś. No, skoro nalegasz. Zgubiłeś złotą skrzynię czy żelazną?
O nie, Hiob? Czyżby jakieś nawiązanie do chciwości Grida? DBOI? Nie no, będę uczciwy, nie zgubiłem.
No proszę, uczciwość jednak nie zawsze popłaca. Przydać się odrobina pomocy.
Przyjmij sutrę. <gasps> Sutra! Dostaliśmy! O, ho, ho, to będzie śmiesznie.
Przyjmij sutrę Yarigamiego, pozwalającą przyzwać podstawowego Djina. Nie zapomnij jej przydzielić.
Podstawowego, no dobra. Znalazłaś sutrę Yarigamiego. Zagubioną moc przywołania. Podziel ją przed rozlokowaniem. Świetna robota.
Papa, na razie.
Kurde. Przepraszam za te dubbingi takie kiepskie, ale po prostu... Czy ja tam dostałem pieniąża, czy coś tam zebrałem? Był taki dźwięk zebrania. Najlepsze skrzynie. To sobie przeczytacie. O nie, bo nie zwinąłem wam niżej. O nie. Pata, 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 pon. Pata, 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 pon. He? Pani Meden? Czyżbyś drgnęła? Tak jest, Meden, drgnęłaś, nie ma wątpliwości. Czy ty żyjesz?
Ej, ej, co się dzieje? Meden drgnęła. Co? Poważnie? Być może pokonanie arcybiesa męstwa osłabiło klątwę. Shazam, niezupełnie. Jak to? Strach rodzi gniew. Męstwo to wierność samemu sobie. Żadne z nich nie jest żywe. One po prostu są. Tak samo jak arcybiesy, które nigdy nie umrą. Czyli arcybiesy męstwa wciąż żyje? Arcybies nie jest ani żywy, ani martwy. Został po prostu przegnany z jaskini. Jak zatem wytłumaczyć to, co stało się z... No. Może szturchnąłeś ją trzonkiem sztandaru. A no tak, i wszystko jasne. Jasne, jasne, ty stary O, próchno to niezłe. Jak próchno? Próchno to jest z drewna. Meden odzyskała siły, sklep Meden został otwarty. Sklep Meden! Sklep, sklep, sklep. O kurde. O, jakie... Ile? Tak drogo? O nie, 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 nie. Dobra, co my tu mamy? Maczuga. Maczugi nie mamy żadnej lepszej. Hełm, U. Trochę obronę mi zwiększa. Jest takie dobre. Lodowa tarcza. Bym to wziął, ale to jest podobno lepsze. To na ramienniki. Wow! Wszystko zwiększa. <laughs> Jak wygląda! <laughs> O kurde! Jaki typa. O, przyzwanie. Jej. Ładnie to wygląda. Ten ma lancę. Lancelota. A to słaba ta lanca trochę. Tutaj weźmiemy to. Tarczę. Nie no, nie damy mu. Ta jest ulepszona. Ognisty koń. Tu dobrze. Ten Tondenga ma dobre rzeczy. Hełm. Hełm. O, ten hełm jest lepszy. Ta tarcza jest gorsza. Tutaj nic. I ciebie. To jest lepsze. Szybkość ataku większa. O lol. Tutaj? Nie, tutaj nic. Oj, tu damy to. Wytrzymałość zmniejsza, ale szybkość ataku zwiększa prawie dwukrotnie. Też ładnie wygląda. Jakieś umiejętności mamy też podobno. Nowe. Dodaj mi miejsce. A nie, co to jest? To jest to? A dodaj mi miejsce, to jest... O, co to robi? O, dodatkowe miejsce umiejętności. Hej ho 1. Okej, ciekawe. Dobra. Co mam następne? Skorowany poziom 5+. Śnieżne pole nieczystych łez.
Wielkie dreszcze w białym śniegu. Okej. Jakiś frozen ten ground. No dobra. Ja się z wami żegnam, to było na tyle. Zrobiliśmy dzisiaj dużo, wow. Ja się z wami żegnam, to było na tyle, trzymajcie się. Sayonara mina, cześć!